Czy do defibrylacji w zatrzymaniu krążenia można użyć prądu z gniazdka, który każdy z nas ma w domu? Absolutnie nie. I chociaż odpowiedź jest intuicyjna i oczywista, to znalezienie argumentów, a właściwie uszeregowanie ich od tego najważniejszego było dla mnie dosyć ciekawym eksperymentem myślowym. Podstawowym problemem jest tutaj rozpoznanie. Defibrylację stosujemy tylko w dwóch bardzo specyficznych sytuacjach. Obie te sytuacje wymagają po pierwsze rozpoznania zatrzymania krążenia, co wcale nie jest takie oczywiste, a po drugie wykrycia tych konkretnych zaburzeń rytmu, co w warunkach domowych bez odpowiedniego monitora jest po prostu niemożliwe. Poza tym są zatrzymania krążenia, których defibrylacją się po prostu nie leczy. No i ten sam mechanizm, który może wyleczyć zatrzymanie krążenia, może też do niego doprowadzić. Więc poza szpitalem trzy litery A, E, D.